Jak wiecie, każdy zadymiarz w Brawl Stars ma jakąś swoją rzadkość. Albo jest najsłabszej rzadkości jak Shelly, albo ma najlepszą rzadkość, jak na przykład legendy czy chromatyki. I mordeczki, ponoć chodzą głosy, że wielu zadymiarzy zostanie zmienionych, jeśli chodzi o tą rzadkość. Na przykład chociażby Leon będzie teraz zielonej rzadkości, czyli Rare. Ponoć są już na to normalnie dowody, więc sprawdzimy to sobie w tym odcinku z Pogromców Mitów, w którym witam was bardzo serdecznie, bo dzisiaj mamy aż czternaście mocnych mitów z Brawl Stars do sprawdzenia. Na wstępie tego filmu jednak umówmy się tak, że każdy, kto ma odblokowaną chociaż jedną epicką postać, czyli tą fioletową, zostawia łapkę w górę pod tym odcineczkiem. Zobaczymy, ile będzie takich osób. No i bardzo ważne jest też to, żebyście w komentarzu pisali po prostu mity do kolejnego odcinka z tej serii, bo jak nie będziecie ich pisać, to nie będę wam miał jak nagrać kolejnego odcinka. Najciekawszy oczywiście wezmę i sprawdzę w kolejnym filmie. Mit numer jeden. Jeśli wejdziesz w gazetę i w filmy, to tam będzie twój film. Okej, mordeczki, oczywiście chodzi o gazetę w Brawl Stars, czyli przycisk aktualności. Klikamy sobie w to, następnie klikamy filmy. I rzeczywiście jest tutaj mój odcineczek, jak widzicie, to jestem ja, Torii. Odebrałem jako pierwszy w Polsce Maisie i jej dwa skiny. No jak wrzucałem tam ten odcineczek, to po prostu dodałem go sobie, żeby był w Brawl Stars w grze, jako że współpracuję z Supercellem, to mogę robić takie rzeczy. Dlatego oczywiście jest to micik potwierdzony i jeśli jeszcze nie zostawiliście łapy w górę, to zróbcie tak, jak robi ten kruk i ją zostawcie, byłoby super. I pamiętajcie o tym, żeby subskrybować mój kanał po więcej mocnych odcineczków z Brawl Stars. Każdy, kto zostawi subika, jest moim mega spoko ziomkiem i kumplem, dlatego polecam. Mit numer dwa. Maisie na niektórych emotkach ma taki czarny pasek na policzku, a na przykład w lobby Maisie go nie ma. Okej, więc wejdźmy sobie tutaj, mordeczki, w emotki, jeśli chodzi o Maisie. Najpierw musimy je znaleźć i zobaczmy, czy rzeczywiście jest tam coś takiego czarnego na jej twarzy. Ehm, poczekajcie. Ehm, no przejedźmy sobie na spokojnie. Okej, tu ma jakby taki pasek rzeczywiście na tej emotce, widzicie? Taki czarny. E, czy gdzieś tutaj jeszcze będzie coś takiego? Jakąś inną emotkę mi pokażcie najlepiej. Tutaj nie widzę. O, tutaj też ten pasek rzeczywiście jest na tej emotce, widzicie? E, dlatego okej. Bierzmy sobie teraz Maisie i ona tutaj, z tego co widzę, to tego paska chyba nie ma. Patrzcie, na żadnym z ich policzków nie ma tutaj tego czarnego paska, więc o co z nim chodzi? Jak wejdziemy w menu, to tak samo go nie ma, dlatego, mordeczki, ten mit jest potwierdzony, jest to naprawdę bardzo ciekawa rzecz. Mit numer trzy. Lampart Max ma ogon tygrysa. No jak sama nazwa wskazuje, ten skin to jest Lampart, a nie tygrys, a ponoć ten ogon do niego nie pasuje, jest w innym kolorze. Uwaga, sprawdźmy to sobie, widzowie, rzeczywiście, patrzcie! To, <laughs> co jest? Ten skinek cały jest żółty normalnie, a ogon jest jakby taki pomarańczowy, w innym kolorze, jakby ktoś urwał od tygrysa i dał temu skinkowi. Jest nawet tak dziwnie przymocowany do takiego pasa, więc to nie jest prawdziwy ogon z tego skina. Ej, co jest grane? Nie wiedziałem o tym. Mit potwierdzony i dajcie mi koniecznie znać w komentarzu, czy wy o tym wiedzieliście. Już przechodzę do kolejnych mitów, ale tylko szybko chciałem wam przypomnieć o tym, żebyście wpisywali kodzik torii w sklepie Brawl Stars. Jeśli mnie wspieracie, to naprawdę mega wam za to dziękuję, mordeczki. Każdy, kto zakupi jakiś pakiet klejnotów z moim kodem i wyśle na przykład screena lub nagranie, jak go kupuję na mojego Instagrama toriiyt, to wtedy pozdrowię go na odcineczku, więc naprawdę warto. Mit numer cztery. W katalogu jak wejdziesz w Bonnie, to będziesz tam do kupienia miał skina z karnetu. Okej, no już kilka razy się tak zdarzyło, że dało się tutaj kupić skina z karnetu, ale czy tak jest też z Bonnie? Musimy to zobaczyć. Okej, Bonnie mamy tutaj i proszę państwa, tak, jest normalnie cesarzowa Bonnie, którą dało się zdobyć tylko w karnecie, a tu możemy ją kupić nie dość, że za gemy, to jeszcze, mordeczki, za właśnie błyskotki, więc spoko, jest to kolejny skinek z karnetu, którego da się kupić w katalogu. Mit potwierdzony, no i co, czas na kolejny micik. Mit numer pięć. U Squeaka powinien być napis złoty Squeak, czyli Squeak.
A jest napisane złoty Squeak, czyli po prostu bez literki A, tak jakby ona została usunięta z tej nazwy i jest taki bug, że źle twórcy wpisali nazwę Squeaka. Dobra, zobaczmy sobie. No zobaczcie, Squeak jest normalnie napisany Squeak, tutaj tak samo Squeak, Squeak cały czas, a jak wejdziemy sobie w złotego, to jest inaczej napisany, złoty Squeak. Co jest? Brakło tej literki A, tak jakby. <laughs> Mega ciekawa rzecz, ja o tym nie wiedziałem, więc micik potwierdzony. Dużo dzisiaj ciekawych rzeczy się dowiadujemy. Oglądajcie ten odcinek do końca, bo naprawdę jeszcze przed nami mega mocne mity. Krokodyl Buster ma w ręce nóż, a gdy łapie krokodyla, to już go nie ma. Okej, poczekajcie widzowie, wchodzimy sobie w krokodyla Bustera, zobaczcie, rzeczywiście trzyma nóż w ręce, czekamy, ej, i później wyrzuca ten nóż tak nagle w dół i łapie krokodyla, żeby chyba nie zrobić mu krzywdy, nie wiem. <laughs> Więc spoko, to jest w ogóle skinek, który ulta ma, że łapie krokodyle. W ręce trzyma nóż, ale normalnie gdy ma złapać tego krokodyla, to nie chce mu zrobić krzywdy, tylko po prostu go bierze na ręce normalnie. Micik potwierdzony, lecimy z kolejnym. Kolejny mit jest mega mocny, jak weźmiesz Karla, a druga osoba Willow albo odwrotnie i otworzysz sobie mapę na solo i będzie tam wyrzutnia, to Willow niech nabije super atak, użyje go na Karlu i wyjdzie w tą wyrzutnię. Później Karl będzie lewitował, czyli Karl się zlaguje, widzowie. Dobra, ja jestem z Piotrem tutaj w menu i zobaczymy, czy uda nam się to wykonać. Ja wziąłem Willow, Piotr mi pomoże, on wziął Karla. I teraz mordeczki, musimy spotkać się koło jednej z wyrzutni. <laughs> No i ponoć wtedy właśnie, gdy ja użyję ulta na tym Karlu, no i wejdę nim właśnie w tą wyrzutnię, to Karl się zbuguje, gdy będzie latał. To może być naprawdę mocne. Okej, tutaj mamy Piotra, więc chodź tutaj Piotr, podejdź troszkę do mnie, tutaj, tutaj, ja, gdzie ci strzelam, podejdź tu, pięknie. Ja sobie nabiję tylko ulta i zaraz nim wejdę widzowie w tą wyrzutnię, zobaczymy jak to będzie wyglądało. Jest, nie, zabiję go! Jestem idiotą. A więc okej, widzowie, mam naładowanego ulta, sprawdzamy, strzelamy w niego, teraz wchodzę nim na wyrzutnię i co to będzie? Nie zlagował się wcale. <laughs> Totalnie się nie zlagował, widzowie. No dobra, widzowie, kolejne podejście. Tamto nie działało, ale może to ja muszę wejść na tą wyrzutnię i wtedy, gdy ja na nią wejdę, yy, gdy będę w idealnym momencie rzucał w niego ulta, to może wtedy coś się zlaguje, zobaczymy. A więc uwaga, widzowie, wchodzę na ulta, strzel- O, uwaga, uwaga, czekajcie! Nie, to jest mit obalony. Tylko dobrze sprawdziłem, a to dalej nie działa, więc trudno. Mit numer osiem. Jeśli obrócisz Gasa, to z tyłu jego koszulki, jak się przyjrzysz, widać tam megaboxa. Okej, mordeczki, więc czekajcie. Obracamy sobie Gasa, nie ma problemu. I co? Ej, co? Rzeczywiście tu widać jakby jakąś skrzynkę. Może nie jest to megabox, ale to wygląda jak jakaś skrzynka. O co tu chodzi, mordeczki, czy wy to widzicie? Ej, totalnie o tym nie wiedziałem. Mit potwierdzony, to jest jeden z najgrubszych mitów. Mit numer dziewięć, Mortis ma dwa złote skiny. Jak to dwa? Wchodzimy sobie w Mortisa i poczekajcie. No złoty Mortis, to jest jeden skinek złoty, a nie widzę, żeby tutaj jakiś inny skinek też się nazywał złoty Mortis. No nie wiem, jasny Mecha Mortis może też jest rzeczywiście trochę złoty, no ale to, to nie możemy go uznawać tak totalnie za złotego. Więc moim zdaniem to jest mit obalony, tak mi się wydaje. Dziesiąty mit: na tajemniczej stronie Star Park Bees jest zdjęcie z kulkami w kolorach rzadkości zadymiarzy. To może oznaczać, że za niedługo kilku zadymiarzy będzie mieć zmienioną rzadkość. Okej, wchodzimy sobie na tą stronkę Star Park Bees i mordeczki, jak nie wiecie, to jest to stronka oficjalna od twórców Brawl Stars z tajemniczego Star Parku. No i generalnie sprawa wygląda tak, że tutaj wrzucają różne zdjęcia.
I po prostu poprzez te zdjęcia możemy domyślać się, co będzie w kolejnych aktualizacjach. Są one takie tajemnicze i trochę straszne, ale naprawdę one już nie raz nam pokazywały, co będzie w kolejnej aktualizacji. I patrzcie, wchodzimy sobie, ej, rzeczywiście, mamy tu mordeczki to zdjęcie z kulkami, muszę w nie kliknąć, zobaczmy je dobrze. Ej, co jest grane, jakiś automat z kulkami w różnych kolorach i te kolory są rzeczywiście rzadkościami po prostu postaci, patrzcie. Mamy zielony, czyli rare, niebieski, czyli super rare, jest też żółty, czyli legenda, czerwony, czyli mityk, brakuje tylko chromatyków tak naprawdę. O kurczę, i ziomek uważa, że to może oznaczać, że za niedługo niektóre postacie w Brawl Stars będą miały zmienioną rzadkość. Ciężko mi ten mit potwierdzić czy obalić, bo to jest tylko taka teoria, więc no ja nie mam pojęcia, jak to będzie. Dlatego daję mit nieokreślony, ale jednak mimo wszystko wydaje mi się, że raczej twórcy już nie będą zmieniali rzadkości, bo ostatnio to robili, no ale jak będzie, to tego nie wiemy, to jest ciekawa teoria. Mit numer jedenaście, na skórce buntownik Mortis, jako brylok do jego broni jest lampa Gina. Okej, klikamy sobie w buntownika Mortisa i zobaczmy, co on tam będzie miał przy swoim mieczu. Ej, patrzcie, tu rzeczywiście mamy jakąś lampę taką złotą i ona przypomina lampę Gina. Ej, dobra, możemy potwierdzić, myślę, ten mit. Jest też takie dosyć ciekawe, więc micik potwierdzony. Dwunasty mit, jak na czacie klubu napiszesz jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, zero, to ci zgwiazdkuje. Okej, <laughs> zobaczymy, czy twórcy nie pozwalają pisać jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, zero. O, coś takiego. I klikam teraz wyślij i rzeczywiście mam gwiazdki. Co jest? Dlaczego? <laughs> Mit potwierdzony. Kolejna bardzo ciekawa rzecz. Kolejny mit. Na trybie napad sejfy wyglądają identycznie jak stare big boxy z dwa tysiące siedemnastego roku. Okej, mordeczki, poczekajcie. No tak wyglądają tutaj rzeczywiście te sejfy. Zobaczcie, zwróćcie uwagę. E, taki jakby pojemnik, a tu macie pokazane skrzynki big boxy z dwa tysiące siedemnastego roku w Brawl Stars. Rzeczywiście kiedyś tak big boxy wyglądały i moim zdaniem są one mega podobne tutaj do tych sejfów. Możliwe, że to jest to samo i po prostu kiedyś się otwierało takie sejfy. Dlatego micik potwierdzony, widzowie. Bardzo kolejna ciekawa rzecz. Wiem, że to ciągle powtarzam, ale ten odcinek serio jest ciekawy. Kolejny mit. Jeśli wpiszesz ten kod, to dostaniesz dwieście gemów za darmo. No dobra, jeśli to działa, to sprawdźmy. Coś obstawiam, że to jest po prostu kod tego gościa i on chce, żebym go dodał do znajomych przez taki podstęp, ale niech mu będzie, sprawdzimy to. Warto zaryzykować, bo jeśli rzeczywiście miałbym tutaj, widzowie, dostać dwieście gemów za darmo, to czemu nie? Ale czekajcie, no wpisuję ten kod i on w ogóle nie działa. <laughs> dziewięć Y G U U B. No wpisałem identycznie jak mi podał i to, to, to nie, nie mogę nawet dodać takiej osoby do znajomych. Gemów też na moim koncie nie ma, dlatego mit obalony. No i tym oto akcentem, mordeczki, będę się już z wami żegnał. Mam nadzieję, że się podobało. Pamiętajcie o łapeczce w górze i subiku. Wbijajcie też na mój sklep dla widzów, link do niego macie w opisie. No i co, żegnam się z wami, do zobaczonka, hejo!